Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Castle Story, nazywam się SafeMod i spróbujemy jakoś ten zamek znowu <laughs> ustawić, żeby no, miał ręce i nogi, bo jak tutaj sami widzicie, jest on wszędzie porozwalany, dosłownie w każdym miejscu, gdzie tylko się da, są dziury już. Wiem, że jest konstrukcja jego bardzo skrzaniona, tak, ja jestem świadomy bardzo dobrze. Szczerze mówiąc, mam ciągle dylemat, czy już nie myśleć nad rozpoczęciem drugiego sezonu z tej gierki. Z tym, żebyśmy teraz sobie zagrali już w trybie hardzie, na, na hardzie, tylko całkowicie w inny sposób będziemy budowali tą całą rozgrywkę. Tu właśnie mam ciągle jeszcze dylemat, co w tej sprawie powinienem tutaj zrobić. Bo jak sami widzicie, no rozgrywka może jest nawet fajna tu, tutaj aktualnie, jednakże są problemy różnego typu, po prostu konstrukcyjnego. Źle to jest zaplanowane, nie, nie tak jakbym, te, jakbym teraz to już faktycznie mógł rozbudować. Na początku oczywiście, no, nie wiedziałem jeszcze dokładnie, jak o, w tym powinienem sobie radzić. A teraz już, uwierzcie mi, <laughs> poznałem mechanikę tej gry i całkowicie już inaczej bym wszystko rozbudował tutaj, co widzicie. siedemdziesiąt dwa procent. Do, dorobiłem sobie jeszcze dwóch wojów tutaj, bo to wiecie, zawsze wojowie się tutaj przydają, bo muszą jakoś tak chronić naszych wszystkich stron. Na trybie normal nie idzie tych mobków jednak może aż tak wiele. Jak widziałem u Hardena, ile u niego idzie tych potworków, to to jest faktycznie już różnica znacząca. Jednakże weźcie pod uwagę, że Harden się już tutaj rozbudował troszeczkę bardziej niż ja. Tak, ja troszeczkę tutaj skrzaniłem całą rozbudowę, <laughs> ale trzeba to wreszcie naprawić. Dobra, coś tutaj się zablokował. Chciałem, żebyś tu postawił takie beleczki w tą stronę, nie możesz, to może postawić w drugą stronę w takim razie. Dobra. No i Tiamie. Tiam, o co ci Haman? Pójdę sobie może w tym miejscu i dam ci teraz do roboty. No i oto jest pytanie. O co mu chodzi teraz, że on nie chce sobie z tym poradzić? Ha. Dobra. Spróbujmy zrobić to jeszcze w ten sposób. Tutaj brakuje nam jednego klocka, nawet więcej klocków tutaj brakuje. Czyli w tym miejscu brakuje klocka. Tu brakuje nam klocka. Więc z dołu byśmy zamontowali jeden klocek i na ten zamontujemy belkę. Tak, on już poleciał do roboty, bo jest więcej zleceń, a nie tylko to jedno. Aha, tak nie zamontuję, bo to jest idealnie na tym. Hmm.
Słuchajcie, jak to jest wysokościowo stoimy? Nie, jest chyba dobrze. W tym miejscu powinien on się dać radę postawić. No ale nie wiem czemu on tutaj nie za bardzo chciałby być. No ale dobra, mniejsza z tym. Tu postawiłem w takim razie klocek i tutaj, czyli to będzie się trzymało tutaj po długości, chyba że on też uzna, że tak nie może tego zamontować, to tutaj zamontujemy H. Brakuje jednego na wysokość, więc zrobimy to tak i tak. Ok. W ten sposób. Minuta do ataku. Zacznijmy zbierać powoli tutaj naszych wojo, naszych wszystkich roboli, żeby oczywiście ich tutaj nie stracić. Wysyłamy ich teraz do domku. Już nie zrobię tego błędu, że wysyłałem ich, nieważne gdzie, tak szczerze mówiąc, tylko żeby gdziekolwiek wysłać. Nie, już tak nie możemy zrobić. Trzeba ich zawsze wysyłać już do twierdzy, bo tam oni na pewno przeżyją. W innych miejscach to może być ciężkie. Tutaj, jak widzicie, jest przejście. Nie wiem, dlaczego tutaj moi robotnicy nie chcą tego postawić. Aha, nie zleciłem im tego. Okej, więc zlecę im szybciutko to jako zadanie ich jeszcze. Tutaj łuczników już prawie nie mam. To tu jeden tylko łucznik już nam, bo ten cały kawałek nam poszedł się psuć, tak to powiem. Tutaj ci lecą z tą budową, ale tutaj faktycznie ten kamień byłby dla mnie dosyć istotny, ci powiem. No to jakbyś mógł zlecieć tutaj szybciutko po kamień i zajął się budową tamtego fragmentu jeszcze, to byłbym bardzo ci wdzięczny za to. Chowajcie się wszyscy. Nie chciałbym was tutaj tracić. Timmy, proszę ciebie, schowaj się. A nie cwaniakuj mi tutaj. Ty też nie wiem, co za bardzo chcesz. Dlatego, ha. Wywal to, co tutaj trzymasz i też idź się schowaj. Okej, zasłonił już teraz to, co tam chciałem. Więc bardzo fajnie i teraz też ty również, a to się mój ty dzielny, schowaj się, żebyś tutaj mi nie zginął. Tak, tu jak widzicie sami już lecą tutaj, żeby tutaj porozwalać nas. Tutaj postawiłbym go bliżej, to co, jak się zachowasz? Okej, niech to będzie w ten sposób. Okej, tutaj zaczynają nam przechodzić, jak sami widzicie. Tutaj też już powoli przechodzą. Więc ci też już tutaj są gotowi do obrony. No ale jak widzicie, czterdziestu pięciu na mnie leci. To jeszcze nie jest aż tak wielka ilość. Muszę tylko zrobić coś w taki sposób, żeby oni nie chcieli rozwalać tutaj naszego zamku, bo to jest największy właśnie ból, że oni ciągle ten zamek chcą rozwalać w różnych miejscach. A ja za bardzo tego nie lubię, tak, nie ukrywajmy. Rozwalanie zamku nie jest zbyt ciekawe, bo muszę go co chwilę go odbudowywać i to nie ma sensu. Ej, jak przez ścianę? Przez ścianę? Nie, tutaj robię jakąś dziurkę. Fuck, a ten debil się oczywiście nie ruszył. Przepraszam, ale naprawdę niekiedy to jest irytujące, to co tutaj się dzieje w tej grze.
Dobra, w takim razie to zamurujmy z powrotem. Tu jest w porządku wszystko. Łucznicy! Ja mam głupie wrażenie, że zaraz ci łucznicy mi zaraz zaczną moich zabijać wszystkich ludzi. Dobra, okej. W taki sposób mi to będzie ułożone. I gdzie ktoś jeszcze stoi? Gdzieś nawalają w niego. Tam leci je, je, jeden przeciwnik. Nasz, nasz, nasz jeszcze. Fucking shit. Się plączę. Dobra, osiemdziesiąt pięć procent, więc spokojnie. Dobra, odblokujemy tutaj przejście teraz. I jak widzicie, aktualnie już przy tej konstrukcji nie niszczą mi aż tak bardzo muru. Aż tak bardzo mówię, bo oczywiście niszczenie muru ciągle się odbywa. Jednakże już w mniejszym stopniu. Teraz, tak o, zablokujemy sobie standardowo tylko przejścia te. Ale tych dalszych, w dalszym momencie chyba nie będę już zasłaniał, bo to chyba się już powoli też mijać z celem. Tutaj jeszcze położymy klocek w tym miejscu i nasz zamek będzie już prawie bezpieczny. Aha, chyba tutaj jeszcze sobie obejście wokoło? Nie, może nie. Tutaj widzicie, najbardziej właśnie ten fragment jest zjechany. Po prostu on jest tak rozwalony, że to się aż w głowie nie mieści. Okej, okay. Najśmieszniejsze jest to, że te drzwi stoją, a te drzwi z tyłu są zniszczone. Chyba że tam ich w ogóle nie było. Ale zresztą szli przeciwnicy na mnie, więc tam musiały być drzwi zamontowane. No dobra, mniejsza z tym, nieistotne. Timmy zajm-, zajmuje się stolarką w takim razie. Chodź tutaj, ty jesteś stolarzem. Albo czekaj, inaczej trzeba zrobić. W ten sposób stolarka. Atos będziesz drwalem. Ty będziesz tutaj. Kogo tu jeszcze mamy? Falcon, ty też będziesz budowniczym. Wylecicie po skały. I ktoś tu jeszcze został bez zadania? Chyba wszyscy mają coś przydzielonego, więc bardzo fajnie. Jak mówiłem, budowanie zbyt dużo takich zwykłych roboli nie ma sensu, to się mija z celem, gdyż i tak czy siak później będziemy mieli z tym problemy. Uwierzcie mi, lepiej mieć ich o wiele mniej, a bardziej ogarniętych ludzi. Ludzi, czy jak to tam można ich nazwać, <laughs> tak szczerze mówiąc. E, dobra, zrobimy tutaj jeszcze ten sposób, gdyż chciałbym, żeby oni jeszcze mogli na tą stronę przechodzić. Wiem, że to tak dziwnie się komponuje, że schody, a na nich będą kolejne schody. Tak będzie wyglądało kosmicznie troszeczkę, no ale ta gra ogólnie sama w sobie jest kosmiczna. W trybie normal jest prosta faktycznie. Ja mówiłem, mam problemy z nią, bo jeszcze jej nie ogarniałem wtedy dostatecznie. Naprawdę, szczelić jak najwięcej wojów i wtedy po prostu nikt nie ma najmniejszych szans. Sobie radzimy spokojnie z każdym atakiem, który na nas leci. Tym bardziej, że nasi łucznicy zabijają ich, jak które lecą do nas. Troszeczkę się przyblokowują w tych miejscach.
I wszystko leci tam nam w porządku. E, dobra. Dlaczego tych oto oni nie chcą zamontować? I to jest właśnie najdziwniejsze teraz pytanie, bo według tego, co mnie się wydaje, powinno to się dać tutaj zrobić. Ale postawimy tak. Tutaj postawimy belkę i jeśli ta belka już nie pomoże nam w zamontowaniu tego, to już naprawdę nie będę miał zbyt dużo pomysłów, bo to już musi działać, jak szczerze mówiąc. To już musi cholerka wreszcie działać, bo to już jest dziwne wręcz. Dobra, tutaj jeszcze przydałoby się tylko zamontować tutaj do góry. Ha! Jak ja tutaj ciebie zamontuję? Musiałem tutaj podstawić was do góry. W ten sposób. Właśnie tak. I tylko w ten sposób będziecie w stanie tutaj w ogóle się przedostawać piętro wyżej i tutaj naprawiać mi. Ok. To tak was ustawimy. Czyli ten fragment będzie naprawiony. Ogólnie zauważyłem, że przydałoby się zawsze wokoło muru tego standardowego kłaść drugi mur na wysokość dwóch kratek zawsze. Wtedy, jeśli coś padnie nam w tym murze głównym wokoło, to ten drugi zapasowy mur nam go naprawia wtedy. I to jest bardzo fajne, czego oczywiście nie wiedziałem na samym początku, że takie coś warto w ogóle montować. Dlatego teraz już naprawdę, uwierzcie mi, jestem o wiele bardziej bogatszy tutaj w doświadczenie w tej grze. To wszystko jest rozbudowane. Łucznicy ci u góry sobie nawet jakoś radzą. Skoro, wiecie co, przydałoby się jeszcze, żeby każdy łucznik miał fragi na przykład. <laughs> Łucznik, wojownik, żeby fragi miał. Trzeba to zaproponować twórcy, tak szczerze mówiąc, bo wtedy to byłoby dosyć ciekawe. Czyli po prostu wiecie, macie łucznika, on tam pisze po prostu, że zabiłem tylu wojow-, e, tylu kamiennych stworków, zabiłem tyle tych, zabiłem tyle tych. I to wtedy byłoby bardzo fajnie widoczne, byśmy wtedy wiedzieli, co faktycznie najbardziej się opłaca nam budować, żeby jak najwięcej zabijało przeciwników. czternaście procent na kolejnego ludka. Gdzie co jednego woja dam tutaj jeszcze. Znaczy tutaj jeden nam spokojnie wystarczy. No ale trzech, trzech, tutaj czterech jest, bo tutaj dwóch broni tego wejścia, dwóch będzie broniło tego fragmentu, gdyż on może się nam, może, może się nam często rozwalać. Że tam brakuje nam klocka jednego. Sięgniemy tam? Chyba tak, okej. Wiecie, ten z góry cały mur naprawimy z poziomu tych belek. Ale tego dolnego niestety z poziomu belek nie jesteśmy w stanie nap-, na-, naprawić. Dlatego trzeba sobie tutaj poradzić takim właśnie oto podestem. I też nie wiem, jak to rozbudować w późniejszym etapie w takim razie. Czy wybudować taki podest wokoło, na podestach dawać belki co jakiś czas. Zresztą nie, to nie miałoby sensu zbyt dużego. Widzicie, teraz już od góry on może spokojnie iść, bo teraz sobie postawi te klocki. Tylko nie wiem, czy do tego on sięgnie. Chyba że od góry to postawi. Tak! Teraz on może od góry kłaść te klocki, więc fajnie, naprawdę. Kurczę, w ten sam sposób przydał się to naprawić. Widzicie, patrzcie, jakie tu mam dziury wszędzie. Te dziury są z tego powodu, bo nie mam jak ich naprawić za bardzo.
Bo oni tutaj nie sięgają. Tu z tyłu jest wieżyczka nasza i ta wieżyczka blokuje wszelki dostęp. Najgłupsze jest to, że jeśli oni przebiją się tutaj na tył, to oni z tego poziomu mogą mi całą wieżyczkę rozwalić. Wystarczy, że te belki, co są u dołu, rozwalą mi, to wtedy cała ta sekcja schodów zleci na dół, bo ona się podtrzymuje na tych właśnie beleczkach. Co jest głupie, szczerze mówiąc, bo jedna deska, znaczy jedna taka kłoda trzyma te całe kamienne schody. Ale to jest zresztą Castle Story, więc co my tutaj chcemy od niego więcej? Yy, dwie minuty do ataku kolejnego, więc sobie, sobie przyspieszmy ten czas. Dobra, już jak widzicie, zaraz zbliża się nas, nasz atak, więc chowajmy tutaj wszystkich naszych ludzi, bo no nie chciałbym ich tutaj stracić za bardzo. Tutaj powoli zaczynam już konstrukcję tego muru, co wam mówiłem, czyli tego podwójnego. Czy to się kręci? Nie. Czekajcie, muszę tylko jeszcze zabezpieczyć sobie to wejście, bo zapomnę później i będzie problemik. Odsuń się troszeczkę w tył i podejdź bliżej, żebyś tutaj był dostępny od razu. Okej, widzicie, troszeczkę tutaj tych wojowników wszędzie się pokazuje po bokach, ale nasi łucznicy powoli tutaj ściągają. Czyli, nawet, czyli ta wieżyczka u góry faktycznie ma znaczenie, patrzcie, ci wszyscy u samej górze są, u góry są od razu ściągani, więc od razu tutaj leci ich o wiele mniej niż w tych innych stronach. Te strony bardziej musia, muszą, muszą się skupiać na wojownikach, gdyż tutaj, no, zresztą sami widzicie teraz o co kaman. Czekajcie, będę musiał go schować, czy nie? Nie, dobra, jest w porządku. Tutaj jak wam idzie? Okej. Tu już się walka zaczyna toczyć, wiecie co? Czy będzie tutaj potrzebna jeszcze pomoc im? Chyba nie, tak mi się wydaje. Na razie jest w porządku. Kurczę, strasznie się boję o tych łuczników wszystkich, którzy tak nawalają sobie ostro wokoło. Bo wiecie, no z tymi łucznikami... Co to było? Widziałem tutaj mojego robotnika gdzieś zwykłego, ale to był chyba był jakiś błąd tylko i wyłącznie, dlatego tak widziałem go dziwnie. <laughs> Dobra, więc jest w porządku. Kolejny atak odep odepchany od nas, więc jak widzicie, powoli, powoli ta rozgrywka się taka już zaczyna robić dosyć prosta nawet. Ale to bardziej tylko dlatego, że mamy takie teraz możliwości, że mamy więcej tych ludzi wszystkich i dlatego. Teraz wszystkich wyślę do rąbania drewna. Może jednego wyślę Timiego tutaj po kamień jednak. Ale reszta zajmie się teraz drewnem. Dlaczego? Gdyż tą sekcję chciałem tutaj dokończyć już w pełni. Pierwsze co? Potrzebuję schodów. No tak, oczywiście jest wszędzie porozrzucanego a, tego kamienia i nie mogę tutaj nic zrobić więcej, więc trzeba się tu pobawić. To już wam pokazywałem kilka, kilkakrotnie.
Że oni tego e, nie rozumieją i trzeba im tutaj pomagać za każdym razem. Czyli zabrać część tego, wsypać do, do innego pojemnika i dostajemy w ten sposób już normalny kamień. No ale cóż, Castle Story sobie z tym nie radzi jeszcze. A teraz, jak sami widzicie, chwila, moment, już mam osiem kamienia i teraz będę mógł go wykorzystać. Teraz, tak, aha, tutaj, tutaj w tą stronę on jeszcze będzie iść, to cały mi kamień jednak zmarnuje on. Szkoda troszeczkę. Albo wiecie co, tak o, weź Timmy tutaj, zatrzymaj się na chwilkę i rozwal to. Jednak tutaj jest tam zbędne. Tam tutaj potrzebnie ich blokuje i od razu was blokuje. A wy tutaj potrzebujecie troszeczkę więcej ruchu jednak. Więc tutaj takie przejście, gdzie moi wojowie to będą mogli pójść i, i będą ich zabijali. osiemdziesiąt sześć procent, trochę to tam będzie wzrastało, czyli zaraz dostaniemy kolejnego tutaj robotnika. Tiama, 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 idź tutaj. Aha, zabrałem cię bez tego? Nie, ale ty chyba zajmowałeś się budowlanką. Tak, dokładnie. A to się, ty chyba jesteś zbieraczem jakimś dla nas. Tak, ty jesteś drwalem. Dlaczego na mnie ścinasz? Nie, jest jeszcze zasięg. Mm, więc powinno być w porządku. Troszeczkę dam wam większy zasięg, was przesunę na bok. W ten sposób. Ok, więc tutaj macie już większy zasięg do rąbania. Ok, czyli już polecieliście robić. W porządku. Teraz tak o, tutaj trzeba drzwiczki postawić. Czyli nie tutaj, tylko pod stolarkę wejdziemy i drzwiczki dokładnie w tym miejscu, czyli tak jak za każdym razem je stawiamy. Czyli tutaj drzwiczki montujemy. Sprawdźmy mur wokoło, jak wygląda. Dobra, nic nam nie rozwalili więcej. Jest, są te same dziury co ostatnio, chociaż chyba tej dziurki jednej nie było. Nie jestem pewien. Tak, jej nie było tu tutaj. Bo jak widzicie, mam możliwość położenia tam klocka, chociaż i tak czy siak wiemy, że tam nic się nie stanie. Dobra, tutaj dostaliśmy taką małą sekcję. Teraz co chciałbym w niej zrobić? Tutaj po-, podpatrzę się to, co robił Harden, czyli przyblokować łuczników, żeby nie strzelali nam nigdzie na boki, tylko skupiali się na swoich fragmentach tutaj do ataku. Więc postawimy łuczników tu i tutaj. W tych dwóch miejscach będą stali nasi łucznikowie. Eee, jak teraz go postawić tak? Muszę ich od siebie już odgrodzić. Tu, tu, tu. Tutaj będzie strzelał. Tu, tu. Okej, te klocki mogę usunąć. Tu będzie stał i tu będzie też jeszcze blokada. Okej. Czyli w tych dwóch miejscach wylądują łucznicy, łucznicy, czyli tutaj Kurczę, będzie, będzie w takim niebezpiecznym fragmencie on stał. Będzie to dziwnie, może wyglądać niekiedy nam. Ale dobra. Tu by się przydało też coś na ten wzór zbudować mu. Więc tu postawimy klocek i wtedy przyblokujemy ich tutaj. Chociaż mm, tutaj przydałoby się jeszcze poszerzyć te fragmenty w ten sposób. I teraz możemy spokojnie róg odciąć od całej reszty. Czyli wtedy zrobić tu, tu i tutaj nie możemy zrobić. Dobra, ale te dwa klocki powinny nam wystarczyć w pełni, żeby to zbudować co chcemy. Więc dobra, Falkolnie, ty się teraz tym nie zajmuj, tylko odłóż to. Jesteś budowniczy, więc bierz drewno i leć i drewnem się baw. Dobra, Tiamarze może nie, ale ty jesteś Atosie, mój ty wierny robotniku. Ty leć, pomóż mu tutaj w budowie, bo teraz tego drewna będzie trzeba się pozbyć, bo jest jego dosyć sporo, więc naprawdę to będziecie musieli się tym zająć. A ty przejdziesz z kamienia na drewno, bo kamienia mam dosyć sporo, a jeszcze go nie wykorzystałem. Dobra, tutaj jeszcze nam brakuje drzwi i widzę, że chyba nie ma nikogo do stolarki wrzuconego, więc też pan od kamienia, Timi, pójdzie zajmować się stolarką, czyli zbuduj wszędzie nam drzwi po kolei. Dobra, tutaj ostro pracują, czyli te fragmenty tutaj nam zaraz zasłonią i łucznik jeden tam pójdzie. Hm, który? Ty chyba tam pójdziesz. Ten łucznik się przydaje w tym miejscu, chyba że wezmę sobie kolejnych łuczników. Dziś on się postawi. Dobra, do tego czasu będzie jeszcze łucznik, jeszcze jeden, to tutaj go postawię wtedy. I okej, to będzie załatwione. Czyli ta sprawa będzie też już w pełni obstawiona. I tak właśnie myślę, czy nie postawić jeszcze belek w tą stronę. I później stworzyć jakieś tutaj sekcję łuczników u góry. Ale może na razie jeszcze nie. Dobra. Albo ciebie tam przestawię przecież. Przecież ty tam możesz pójść. Chodź tutaj. Czyli jesteś teraz dokładnie na tym brzegu, że będziesz mógł strzelać tutaj we wszystkich, a jednocześnie jesteś zabezpieczony, że ciebie nikt nie zabije. Teraz tak o, przydałoby się jeszcze tutaj troszeczkę zrobić obcięcie tutaj, żeby tutaj ich przyblokować troszeczkę, nawet pojedynczym klockiem, że wiecie, oni tutaj musieli przejść przez to, żeby do nas się dostać. Czyli ich troszeczkę ich zwolnimy podczas ich biegu na nas. E, tylko teraz jak to ustawić dokładnie? Może powiedzmy w ten sposób byśmy to zrobili. Ciekawe w ogóle jak oni się zachowają, jak takie coś zobaczą <laughs> na swojej drodze. Mm, tu. I powiedzmy teraz w tą stronę przydałoby się pójść troszeczkę.
I tutaj. Okej, w ten sposób. Ale żeby to zbudować, potrzebujemy dużą sekcję budowniczych. Timmy, skończyłeś pracę, więc chodź ty też budować. I ty, Oranie, również leć, zajmuj się budową, bo trzeba ten fragment tutaj wybudować. W podobny sposób byśmy zrobili jeszcze tutaj, tylko że tutaj będziemy blokowali naszych ludzi. Nie wiem, czy to by miało sens, chociaż zawsze to jakaś blokada byłaby. Też ich. To wiecie, oni sobie jakoś tutaj poradzą, moi ludzie. Zrobimy to może w ten sposób nawet. Lombo, chodź tutaj, odłóż to i też zajmij się budową. Tutaj widzicie, wszyscy zaczynają lecieć tutaj. Tego jeszcze nie za-, zaczynają robić, bo obstawiają jeszcze te fragmenty, co tutaj przygotowałem dla nich. Łucznik już jest? Nie, ciągle łucznika nie mamy gotowego, ale zaraz zacznie się atak na nas, więc będziemy musieli wszystkich tym, tym razem budowniczych poblokować, żeby oni tutaj nigdzie nam nie polecieli. Pójdźmy w sekcję budowniczą. Tutaj już nic więcej nie ma do budowy tak, tak, takowego, więc teraz pewnie każdy się będzie zajmował e, kamieniem. A to jest niebezpieczne, uwierzcie mi. <laughs> Tym bardziej przy tych moich konstrukcjach, co, co teraz im tutaj zleciłem. Więc spróbujmy zrobić to w ten sposób, jak tutaj ich zlecić z tego, to nie da się, tak? Okej. Więc teraz tak o. Każdy budowniczy czy niebudowniczy musi stąd zniknąć. A to się też tutaj leć. Zostaw, zostawcie to wszyscy i uciekajcie stąd. Czekajcie, jeszcze jeden kolej został gdzieś. Ty jesteś jeszcze, jako budowniczy chyba. Tak, wszyscy są już obstawieni, więc jest w porządku. Tutaj są zabezpieczeni wszyscy. Tutaj zablokować trzeba wejście, zapomniałem tego zrobić. Dobra, chodźcie tutaj, jest, jest tutaj na szczęście więcej, więc sobie jakoś tutaj poradzicie z tym wszystkim. No, jasne, co to dla was jest? Idź tutaj, zabezpiecz wejście. Wy tutaj z tyłu będziecie ich asekurowali w razie czego, jakby ktoś tutaj jakimś cudem się przedostał koło was. Dobra, tutaj rozwalają już przejście. Okej. Mm, zaraz zobaczymy. To już jest atak dosyć sporawy. Dosyć sporawy, kurczę, właśnie zawsze mam dylemat, jak ten ataki, jak te ataki określać. Gdzie może tutaj jednak po-, pomóżcie im troszeczkę. To jedna osoba, Beba wystarczy, tak, Beba będzie tutaj chroniła wszystkich, więc będzie w porządku. Czy wszyscy żyją tutaj?
Jeden ma troszeczkę małe szanse już. Chodź tutaj, schowaj się lepiej, mój ty, mój ty drogi, bo jeszcze ciebie zabiją i będzie problem. Okej. Wszyscy przeżyli, więc w porządku. Więc niech wracają wszyscy, no że nie wszyscy, bo zaraz nam kam-, ka-, kamienia zabraknie, więc jedna osoba, czyli ty tutaj, zajmij się jeszcze wydobywaniem. W takim razie. Tutaj weźmiemy sobie łucznika tym razem, który stanie w tym miejscu, z tym, że to będzie trzeba go troszeczkę bardziej przyblokować. Czyli stworzyć taką obwódkę jeszcze tutaj, wokoło. Czyli, czyli wiecie, żeby ci łucznicy, co będą tutaj ustawieni, nie widzieli akcji, co się toczy tutaj. Bo to ma nam właśnie pomóc. Ale za to będą widzieli akcję, co będzie się toczyła na tych kamieniach, co tutaj teraz aktualnie budujemy. Jeszcze nawet zbudujemy tutaj więcej kamieni. Właśnie kamienie, czy może lepiej deski postawić? Deski są tańsze i trochę prościej mi je zbierać będzie. Czy nie, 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 nie są tańsze. Bo to briki i tak będą musiały tutaj przyjść. Więc dobra. Zrobimy to jeszcze raz taką samą sekcję. Dobra, więc to będą takie, takie pułapki dla nich, że tutaj będą ich spowa-, spowalniać. E, tutaj zrobimy, tutaj zrobimy też taką jeszcze jedną sekcję, czyli podwójną. Kamienia pójdzie mi na to dosyć dużo w konstrukcji, ale może dzięki temu spowolnię ich ruch, a dzięki czemu no, więcej tutaj będę mógł zamontować sobie łuczników, bo wreszcie będzie jakiś sens w nich. A aktualnie niestety, ale montaż zbyt dużej ilości łuczników się dla mnie nie opłaca, gdyż wojownik jest dla mnie bardziej przydatny. E, tutaj jeszcze trzeba wybudować sobie bramę. Dobra, przepraszam, blokujecie mnie. Czy wy wiecie, że wy mnie blokujecie aktualnie? Pewnie wiecie. Wam to nie, wam to nie przeszkadza w ogóle. Wiesz co, ty tutaj stoisz tak bez sensu, oranie. Leć tutaj, zajmij się stolarką. A ja w tym czasie tutaj postawię jeszcze drzwi. Tutaj nie postawię, więc tutaj będę musiał postawić podwójne. Czyli tutaj jedne, drugie drzwi. Mm, tutaj potrzebuję kamienia, bo też go rozwalili, jak sami widzicie. Dobra, Oran poleciał do roboty, ja coś tutaj szybko drzwiczki postawię, których tutaj brakowało przedtem. Okej, więc w tym miejscu skończymy już ten odcinek. Mam nadzieję, że on, on wam się spodobał, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polećcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!